I oczywiście na odcinek na moim kanale z E A F C dwadzieścia cztery, słuchajcie, tutaj na skończonych ważnych meczach, słuchajcie, odbieramy sobie nagrody z ważnych meczów. Nic mnie to nie wyniosło. I tak. Słuchajcie, teraz będzie przebitka pewnie jakaś tam z nagród za <laughs> Division Rivals, których naprawdę nie poleciało nic ciekawego. My słuchajcie, zacznijmy w tym czasie z paczkami. Paczka piłkarzy. U nas piłkarzy jeden rzadki. Tym rzadkim będzie brązowa karta. Więc no raczej nic ciekawego. Tutaj ktoś z Ligi Portugalskiej może być coś wart koło siedmiuset monet. Zawsze jakieś pieniążki. Teraz ich potrzebujemy, ponieważ zobaczcie, zaraz po otworzeniu paczek nowy skład i nasz nowy nabytek, który liczę, że <coughs> zrobi dla nas robotę. No to trochę mniejsza paczka sześciu kart, trzy rzadkie. I mamy tutaj rzadką Connebola, Colo Colo. Fajny zespół. No, oprócz tego raczej nic ciekawego, chyba że nie no, to listo nic nie jest wart. To do klubu, słuchajcie, zostały nam trzy paczuszki. Coraz to lepsze, teraz dwanaście kart, sześć rzadkich, może teraz poleci jakaś złota rzadka karta chociaż. I tu mamy Szkocja, e, o Robertson. Tierney. A ja już nie liczyłem na Robertsona. Fajnie na tej umocnił tą lewą stronę. Oprócz tego Becker, który jest nic nie wart. Harrison tutaj tak samo. Chyba że ze srebrnych Premier League ktoś może być wart. No raczej nie, także słuchajcie, zapisujemy wszystko do klubu. Póki co nic tam nie oddało. No to chodźmy z mała złota paczka piłkarzy Prime. Gwarantowana osiemdziesiąt plus. Finlandia. D P S. Co to? Czyżby... No właśnie. Koivisto, osiemdziesiąt overalla. Gwarantowane osiemdziesiąt? Dostajemy osiemdziesiąt i Caicedo. Wiadomo, jest coś wart, dziewięćset monet tylko. Tak naprawdę, chociaż niby tutaj pokazują po tysiąc go. Chyba tysiąc czterysta, bo i tak czy inaczej raczej mi grać nie będziemy. To jest, wiecie, najważniejsza, najlepsza chyba paczka, karta osiemdziesiąt dwa plus gwarantowana. Może walkoucik, kto wie. Może się doczekamy. Serbia, Lew Moc i Kostić.
To nie jest to, czego szukałem, widzowie. <coughs> Gra osiemdziesiąt dwa, dostajemy kartę osiemdziesiąt trzy. A się zawsze się może jeszcze kryć jakaś meta. To raczej nie jest Chukwueze, Chukwueze ani Fernando. Chociaż koło tysiąca monet Fernando chodzi aktualnie. Myślę, że za tysiąc dwieście możemy sobie go sprzedać. No i tutaj ewentualnie jeszcze Stiller. No niestety nic, tutaj dwa duplikaty, Willock jest też coś wart, nic. No to na listę transferową niech sobie tam siedzą, może jeszcze podrożeją. A ja słuchajcie, zapraszam na mój skład i lecimy z potem z meczykiem. Teraz słuchajcie, nasz skład prezentuje się następująco. Do klubu dołączył tutaj przyjemny Gruzińczyk z Napoli, który jest niewymienny. No nie pamiętam, w jakiej paczce go trafiłem dokładnie, ale mamy jego, plus na napadzie mamy Osimhena, którego daliśmy na niego prawie sześćdziesiąt tysięcy monet. I się w sumie przekonamy, czy to była dobra inwestycja. Teraz poszło trochę w hybrydę Premier League z Serie A. Na bramce tutaj Provedel i na obronie daliśmy Van Dijk'a sobie, więc w nam nic jak odpalenie meczu.
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do Równie ładne widowisko na murawie.
T N P K, który ma
Witają Państwa.
ciekawy skład, Griezmann na napadzie i Saka na skrzydle.
I got a bad feeling about this.
Się przyzwyczaić aktualnie.
Piłka teraz u Griezmanna.
Griezmann jeden zero w drugiej minucie. Zaczyna się idealnie jak draft.
Może być groźnie. Teraz tylko trafić.
Kovacic, Provedel broni, bo wyszedł jego inform.
Teraz Osimhen.
Osimhen broni to.
Cała teraz, że naprawdę
A nie, no i na pustą.
dobitki.
Od słupka. Gakpo jest! Honorowa, znaczy nawet kontaktowa nawet. Jest Gakpo <coughs> jeden zero czy dwa jeden.
Lions notują
Nadrabiamy, nadrabiamy.
Saka w natarciu, to może być dobra akcja. Bukayo Saka.
I strzela.
Gol, proszę Państwa, gol! Podanie do Barelli. Blokuje uderzenie. Przy piłce Cody Gakpo. Ależ teraz okazja!
Barella dobija.
Nie blokuje.
Bramka kontaktowa po raz drugi. Barella. Osimhen trzy trzy. Mamy.
Kovacic.
<clears throat> Bronimy, walczymy o wynik. A teraz Carvajal nam się dołącza do ataku.
Przestrzeni.
No i to jest chyba bramka. Proszę, nie.
Teraz strzela.
Poprzeczka.
Poprzeczka i piłka w grze. Kovacic teraz z piłką.
Szansa, czy przełamie impas?
Mamy to. To będzie chyba remis. Ale to jeszcze po, po nie. O nie, to jest słuchajcie najgorsza możliwa końcówka.
Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce.
Dobra, kontra. No już koniec, trzy trzy.
Zatem sędzia decyduje, że nie będziemy czekać na wyłonienie zwycięzcy.
Mamy remis.
Mogło
Tragedii nie było, widzę, tragedii nie było. <coughs> Mecz jak najbardziej w pewnym sensie udany, mamy remis. A ja wam w tym momencie słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się filmik podobał i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy dalej walczyć. Także się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej!